Dzisiaj została podpisana umowa z Katowicką Specjalną Strefą Ekonomiczną na współpracę przy organizacji Akcji Lato dla dzieci z małych ośrodków piłkarskich. Dziękuję bardzo jej prezesowi Januszowi Michałkowi za nawiązanie z nami współpracy i jestem przekonany, że dzieci będą z tego miały najwięcej radości. Niech uśmiech dzieci będzie dla nas wszystkich największą zapłatą.
Bardzo się cieszymy, że kolejna wspólna akcja Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej i Śląskiego Związku Piłki Nożnej, bo dla dzieciaków to wszystko. Dzieciaki to przyszłość. My się bardzo cieszymy, że przecież poprzez sport możemy wiele zrobić dobrego, nie tylko dla tych dzieciaków, ale też potencjalnie dla naszych ludzi, dla ludzi, którzy pracują w strefie, dla naszych inwestorów, których mamy i tych, których wkrótce będziemy mieć. Dlatego ta akcja jest fantastyczna. Już wszystkie dzieci i ich rodziców zapraszamy do wspólnej zabawy. Takiej akcji.
Dziękuję bardzo serdecznie.